A ja zapraszam teraz serdecznie do tego mikrofonu starostę powiatu szamotulskiego, pana Józefa Kwaśniewicza. Zapraszam, panie starosto.
Bardzo dziękuję. Szanowni Państwo, jubilaci zeszli ze sceny. Nie wiem, na ile mój stan zdrowia dzisiaj po-, pozwoli mi, e, z Państwem tutaj być. Pozwólcie, że w tym dniu naszego szamotulskiego święta, święta spotkania noworocznego, które w swojej istocie jest podsumowaniem roku i czasu minionego i składania sobie życzeń na przyszłość. Podsumuję w kilku słowach to, co za nami. Jak wiemy, rok dwa tysiące czternasty był rokiem ważnych zdarzeń i rocznic. Myślę, że najważniejszą z nich było dwudziestopięciolecie wolnych wyborów czwartego czerwca osiemdziesiątego dziewiątego roku, którą przeżywaliśmy. Był to również rok wyborów do Parlamentu Europejskiego i wyborów samorządowych. Był to rok i zwycięstw, i porażek. Myślę, że tym, które najbardziej nam utkwi w pamięci i przejdzie do historii, to zwycięstwo dwa zero z Niemcami. Szanowni Państwo, był to rok także ważny dla powiatu szamotulskiego. Rok i remontów, i inwestycji, które przedstawię, przedstawimy za chwilę w prezentacji. Przypomnijmy sobie jeszcze raz to, co za nami. Rok dwa tysiące piętnasty, którego już ponad miesiąc upłynął, również obfituje ważne daty. ósmego marca minie ćwierćwiecze od przyjęcia równie ważnej ustawy o reformie administracyjnej państwa i przywróceniu samorządów gminnych. Kilka tygodni później rocznica pierwszych wyborów do tej, tego szczebla samorządu. Myślę, że przed nami również ważne wybory i prezydenckie, i jesienią parlamentarne. Taka istota demokracji, że co kilka, kilkanaście miesięcy kolejno następujące za sobą wybory. Chciałbym Na początku tego roku, dziękując wszystkim Państwu, stosownie według urzędu i rangi, które reprezentujecie, podziękować w pierwszej kolejności za przyjęcie naszego zaproszenia na to dzisiejsze spotkanie noworoczne. Naprawdę bardzo, ale to bardzo cieszymy się, my, radni Rady Powiatu Szamotulskiego i zarząd, że przyjęliście nasze zaproszenie. Dziękuję również za te adresy i życzenia, które przyszły do nas pocztą od osób, które nie mogły dotrzeć osobiście. Chciałbym ze swej strony życzyć Państwu wszystkiego, wszystkiego dobrego, żeby rok dwa tysiące piętnasty obfitował w sukcesy na niwie zawodowej, ale również był okresem pozytywnym w Państwa życiu osobistym, w działalnościach, które prowadzicie. Mieliśmy, drodzy Państwo, część tradycyjną dzisiejszego spotkania. Z drugiej strony mamy nowoczesność, a więc pozwólmy młodym przedstawicielkom naszej szamotulskiej wspólnoty też się pokazać. Zapraszam na drugą część tego spotkania. Myślę, że ono będzie równie emocjonujące i atrakcyjne dla tych, którzy pierwszy raz się z nim spotkają. Mistrzynie Wielkopolski na scenie. Dziękuję bardzo. Życzę udanego wieczoru.